Zadam Ci pytanie, które sam postawiłem sobie zaraz po przebudzeniu. Kiedy ostatni raz na modlitwie usłyszałeś głos Pana Boga? Zapraszam Cię na kwadransik ze słowem. Witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Pozdrawiam was z Warszawy. Jestem na urlopie u moich znajomych, więc dzisiaj z tego miejsca w takim dość fajnym otoczeniu nagram dla Was ten odcinek. Zobaczcie, co dostałem od was ostatnio taką fajną koszulkę, w której jest napisane, aby zapalać innych, samemu trzeba płonąć. Bardzo. Prawdziwa ta koszulka jest i dziękuję za prezenty. Dostałem jeszcze czapkę i, i fartów do gotowania, więc kto wie, może w następnych odcinkach wystąpię również w tych różnych przyborach, atrybutach i, i waszych prezentach. Dzięki, że jesteście. Dziękuję wam za to, że w wakacje nawet też chcę wam się oglądać te, te odcinki. I rozważać Boże Słowo. I jeśli śledzicie odcinki bardzo regularnie, to, to, to widzicie i jest, to jesteśmy w stanie dość łatwo to zauważyć, że zbliżamy się do odcinka setnego. No to będzie niezłe święto. Setny odcinek kwadransika ze słowem. Powiem szczerze, że kiedy zaczynaliśmy kwadransiki, to, to sam jakby, jakby nie spodziewałem się, że Tyle będzie tych odcinków. Myślałem, że może potrwa to nieco krócej, i seria się skończy, ale przez to, że jesteście, że oglądacie, że dajecie mi znać, że to w Waszym życiu jest też ważne, no to te odcinki kontynuujemy. I właśnie mam dla Was taką, może inaczej, jeszcze nie niespodziankę, ale, ale pytanie. Pytanie półnie niespodziankę. Co byście chcieli, żeby zrobić na, na ten setny odcinek? Może macie jakieś ciekawe pomysły. Ja w głowie mam kilka, ale być może macie lepsze. Także piszcie w komentarzach, co jest Waszym, waszym pomysłem, co, co chcielibyście zobaczyć w setnym odcinku, tym naszym jubileuszowym, i być może jeszcze jest trochę czasu do, do tego właśnie setnego odcinka i może uda nam się coś ciekawego stworzyć. Także zachęcam Was do komentarzy, do tego, byście dawali znać, a ja chętnie będę to wszystko czytał, i, i być może uda się coś, coś fajnego zmontować. Także dzisiaj będziemy przechodzili do, do ciekawego tematu. Tak jak w tej naszej zajawce przed, przed intrem usłyszeliście, to jest pytanie, które warto sobie stawiać: warto sobie zadawać, kiedy ostatni raz słyszałem głos Boga na modlitwie. Ja mam tak osobiście, że że pamiętam ostatnie razy, a, ale gdybym miał wrócić do, do tych wszystkich momentów, kiedy Pan Bóg do mnie przemawiał, gdzieś na, na modlitwie byłem poruszony, to muszę odgrzebywać stare, stare notatki, żeby gdzieś zobaczyć, co to faktycznie się działo. I czytając te notatki, mówię – wow, Bóg do mnie coś powiedział. Więc po raz kolejny to jest lekcja, by te rzeczy notować, prowadzić sobie jakiś taki dziennik duchowy. Ja sam przy moim trybie życia nie ukrywam, że nie jest to łatwe ale staram się jakoś w tym kierunku iść i, i, i faktycznie to jest, jest duży pożytek z tego, żeby, żeby takie rzeczy notować. Będziemy dzisiaj czytali z 19 rozdziału pierwszej księgi Królewskiej od 15 do 21 wersetu i ten fragment posłuży nam dwukrotnie w tym i w kolejnym odcinku. Czasami jest tak, że gdzieś wertujesz Słowo Boże i kartka po kartce i no jakoś nie czujesz, żeby coś cię dotknęło, a, a czasami jest jeden fragment, który ma w sobie tyle treści, że mógłbyś z tego zrobić naprawdę parę fajnych odcinków, więc wydaje mi się, że, że dwa odcinki z tego fragmentu spróbujemy sobie wynieść, wydusić. I jakiś pożytek duchowy z tego mieć właśnie dlatego, jesteśmy w tym fragmencie. Także od 15 wersetu otwórzcie Słowo Boże, miejcie je w ręku i czytajmy wspólnie. Ostatnio ktoś mnie też skomentował, i dziękuję za ten komentarz, że mówi, wypadałoby zrobić taką planszę, jak czytamy tutaj Słowo Boże, żeby, żeby wyświetlał się tekst. I tak na początku pomyślałem, mówię, kurczę, fajny pomysł. Może faktycznie byłoby to dobre. Ale po chwili taka refleksja do mnie przyszła, mówię, jak zrobimy planszę, to nikt z was nie będzie brał Biblii do ręki, więc może lepiej tej planszy nie robić, a, a zainwestować w to, żeby, żeby Słowo Boże mieć fizycznie z sobą. Także przeczytajmy wspólnie od 15 wersetu do wersetu 21. Wtedy Pan rzekł do Niego, idź wracaj Twoją drogą ku pustyni, Damaszku, a kiedy tam przybędziesz, namaścisz Hazaela, na króla Aramu. Później namaścisz Jechu, syna Nimszego, na króla Izraela, a wreszcie Elizeusza, syna Szafata z abel Mechola, Namaścisz na proroka po tobie. A stanie się tak: uratowanego przed mieczem Hazaela zabije Jehu, a uratowanego przed mieczem Jechu zabije Elizeusz. Zostawi jednak w Izraelu siedem tysięcy takich, których kolana nie ugięły się przed Baalem i których usta go nie ucałowały. Eliasz stamtąd poszedł i odnalazł Elizeusza. Syna szafata orzącego dwanaście par wołów przed nim, a on przy dwunastej. Wtedy Eliasz, poszedłszy do niego, zarzucił na niego swój płaszcz. Wówczas Elizeusz zostawił woły, pobiegłszy za Eliaszem, powiedział: Pozwól mi ucałować mego ojca i matkę, abym potem poszedł za tobą. On mu odpowiedział: Idź i wracaj, bo po co ci to uczyniłem? Wtedy powrócił do niego i zaraz wziął parę wołów, złożył je na ofiarę, a na jarzmiu wołów ugotował ich mięso oraz dał ludziom, aby zjedli. Następnie wybrał się i poszedłszy za Eliaszem, stał się jego sługą. Myślę, że wrócimy na moment treścią do tego, co rozważaliśmy sobie w poprzednim odcinku, ponieważ jest to na tyle ważna treść, żeby sobie ją jeszcze raz powiedzieć. Skończyliśmy fragment, jakby ten fragment zaczyna się w miejscu, gdzie ostatnio skończyliśmy, a skończyliśmy na, na fragmencie, czy rozważaliśmy fragment, w którym Eliasz stanął przed Panem. Pamiętacie, że był w lęku, był w strachu przed Izabel, uciekał przed nią i stanął przed Panem. I kiedy stanął przed Panem, Pan przechodził i Pan właśnie objawił się przez ten lekki, delikatny powiew, i w tym powiewie przyszedł do Eliasza. I widzimy tutaj w tym fragmencie, że to, to jest to miejsce, to jest ta przestrzeń, to jest ten czas, gdzie Eliasz stoi przed Bogiem. To jest ten moment, kiedy Eliasz trwa przed Panem, kiedy Pan do niego mówi i kiedy On odbiera od Pana polecenia. I jeszcze raz właśnie chciałem to powiedzieć, że zobaczcie, to jest znowu po raz kolejny przypomnienie, bardzo ważne przypomnienie dla nas, skąd mamy czerpać polecenia od Boga, skąd mamy czerpać Jakieś jego wskazówki, skąd mamy, gdzie mamy usłyszeć Jego głos? Bo potrzebujemy, zaraz do tego dojdziemy, słyszeć głos Boga, potrzebujemy słyszeć to, co do nas mówi, otrzymywać Jego polecenia. I to słowo pokazuje nam raz jeszcze, że to z tego miejsca przebywania z Bogiem, z tego miejsca modlitwy, z miejsca adoracji Boga, z miejsca skupienia na Bogu, przebywania z Panem bierze się słyszenie Jego głosu. My w dzisiejszym społeczeństwie, w takim tempie życia, w którym jesteśmy, lubimy wszystko tak, na, na stryknięcie palcem. Lubimy mieć szybkie odpowiedzi, i, i faktycznie Pan Bóg lubi nam odpowiadać błyskawicznie, również potrafi zadziałać i uczynić cud w moment. Ale dużo bardziej wychowawcze dla nas, myślę, jest to, kiedy, kiedy wołamy, kiedy trwamy, kiedy jesteśmy zdyscyplinowani na modlitwie i odpowiedź na modlitwę przychodzi, bo wtedy wiemy, że. Że to nie jest kwestia po prostu, a zachce mi się to zawołam i dostanę, ale to jest kwestia podporządkowania całego swojego życia Bogu, oddania mu siebie, spędzania z Nim czasu każdego dnia. I, I to wtedy my wiemy, że odpowiedzi, wielkie odpowiedzi na modlitwę, biorą się z głębokich modlitw, z wytrwałych modlitw. Czytaliśmy jakiś czas temu o tym, że wiele może wytrwała modlitwa Sprawiedliwego. I, I to jest dla nas wskazówka, że kiedy się modlisz, kiedy nie otrzymujesz od razu, wiedz, że być może Pan Bóg chce uczynić coś jeszcze większego przez Twoją wytrwałą modlitwę. I czytamy o tym właśnie w tym fragmencie. I widzimy również to, że kiedy Eliasz staje na górze. I staje w obecności Pana. On otrzymuje tam bardzo konkretne polecenia. Pan Bóg mówi mu, kogo namaścisz na króla jako prorok, kogo namaścisz jako proroka, następcę po tobie. I między innymi czytamy tutaj o tym, że Pan powołuje i mówi do Eliasza, że namaścisz na następcę po sobie Elizeusza, który będzie prorokiem. I, i słuchajcie, nie ma dróg na skróty. Nie ma substytutu dla Twojej osobistej modlitwy. Możesz jeździć po różnych spotkaniach, żeby się za Ciebie modlono. Chwała Panu za to. Możesz wysyłać teraz intencje, sam to robię, żeby odprawiali za Ciebie modlitwy zakonnicy. Też to robię. I też mam wiele zakonów, które się za mnie modlą, i za to im bardzo, bardzo dziękuję. Ale, ale to wszystko nie może zastąpić Tobie Twojej osobistej modlitwy i Twojej osobistej relacji z Bogiem. Na której Pan Bóg będzie chciał do Ciebie przemawiać, do Ciebie bezpośrednio, do Ciebie osobiście. To jest coś bardzo, bardzo ważnego. Więc musimy na tym zbudować nasze życie duchowe i to musi być fundament naszego duchowego życia i kroczenia z Panem. Nie ludzie dookoła, nie Twoi liderzy, nie nawet Księża, nie ludzie, którzy stoją jako Twoje duchowe autorytety za Tobą. Ty musisz mieć sam swoją silną, osobistą relację z Bogiem. I to ona macie prowadzić w Twoim życiu. Więc Pan Jezus w swoim słowie mówi: Moje owce znają mój głos i one idą za mną. To jest bardzo wielki przywilej, że możemy słyszeć głos Pana Boga, ale też wielkie zadanie. Jego owce znają Jego głos i idą za tym głosem. Musisz znać głos Boga, jeśli chcesz być nazwany Jego owcą. Nie wystarczy to jest ważne zdanie nie wystarczy nazywać się katolikiem. Nie wystarczy mieć tą, e, korzystać z tej, z tej nazwy, że ja jestem katolikiem, zostałem ochrzczony. Chwała Bogu, że jesteś katolikiem, chwała Bogu, że zostaliśmy ochrzczeni i możemy, możemy w ten sposób funkcjonować. Ale jest jakby coś więcej, co wynika z tego faktu. Z tego faktu wynika to, że skoro zostaliśmy ochrzczeni jako katolicy, zostaliśmy ochrzczeni jako lud proroczy. To znaczy, że możemy słyszeć Boży Głos. Że powinniśmy go słyszeć. Jezus mówi, że jeśli jesteś moją owcą, będziesz znał mój głos. Nie pójdziesz za innym głosem. Owce są tak, e, takimi niesamowitymi stworzeniami, że one idą tylko za głosem swojego pasterza. Jak inny je woła, one za nim nie idą. I tak samo jest w duchowej rzeczywistości, kiedy Jezus do ciebie mówi, ty powinieneś znać ten głos. My tak często pytamy, ale jak słyszeć Boży głos? Spędzaj czas z Bogiem. Kiedy będziesz spędzał z Nim czas, nauczysz się tego, jak Bóg do ciebie mówi. To może do ciebie będzie mówił inaczej, jak do mnie. Może będzie mówił do ciebie w taki sposób, do twojego serca, że to od razu będziesz wiedział. Będziesz wiedziała, że to Pan Bóg, że to jest Jezus, że to jest twój pasterz. Spędzaj z Nim czas, bo jeśli będziesz się uczyć, przebywać z Nim, wtedy będziesz dostrzegać tego. Ja, ja bardzo lubię taką analogię, kiedy spędzasz czas z, przyjaciół, z przyjaciółmi, spędzasz czas z swoim przyjacielem, to po paru takich miesiącach, po paru latach przebywania z nim, ty nie musisz teraz widzieć jego twarzy, żeby po jednym tonie jego głosu usłyszeć, że to jest on albo po jego, nie wiem, zachowaniu wiedzieć, że to jest jego zachowanie, tak? Ktoś się jakoś zachowa i powie, że to był twój przyjaciel, że to nie mój przyjaciel, bo on się tak nie zachowuje. Tak samo jest z Bogiem. Że kiedy jesteś z nim, przyjaźnisz się z nim, będziesz mógł odbierać wiele różnych poruszeń, wiele różnych Bodźców i będziesz mógł z nim i iść przez swoje życie, będziesz mógł, będziesz mógł mu towarzyszyć, będziesz mógł iść za tym, co on sam pokaże ci w twoim sercu na modlitwie osobistej. Jego owce słyszą jego głos i idą za nim. Bądź jego owcą, zapragnij słyszeć jego głos, wołaj o to, panie, daj mi poznać Twój głos, panie, chcę znać Cię lepiej, chcę znać Cię. Jeszcze, jeszcze mocniej chcę słyszeć cię wyraźniej. To jest naprawdę biblijna modlitwa, Bóg chce na taką modlitwę odpowiadać. I my wczoraj, wiecie, byliśmy w galerii handlowej, poszliśmy sobie z kumplem na zakupy, trzeba było coś kupić. I, I w trakcie chodzenia po sklepach byliśmy w jednym z nich, i kiedy już kończyliśmy, wychodziliśmy ze sklepu, ja mówię do, do pani tej, która mnie tam obsługiwała, bo, bo poczułem w swoim sercu, że że może mieć problemy, która jest z nich, z kolanami. Mówię, wiecie co, zadam takie nietypowe pytanie, może któraś z was tutaj chciałaby, żeby się o coś pomodlić, bo, bo Pan Jezus zmienił nasze życie, my się modlimy za chorych, widzimy niesamowite rzeczy, prowadzimy spotkania modlitewne i, i jedna z kobiet właśnie mówi, no że tak, że chciałaby, żeby się pomodlić za kogoś. I to było ciekawe, bo w sklepie taka otwartość. I, i ja się pytam, a któraś z pań nie ma problemów z kolanami? Ona mówi, no ja mam. I to była taka nietypowa sytuacja, bo złapałem ją za rękę. Mój kolega położył rękę na jej ramieniu w galerii handlowej. I modliliśmy się o to, żeby Pan przyszedł z uzdrowieniem, żeby Pan przyszedł z błogosławieństwem, żeby pobłogosławił ich domy, ich rodziny, żeby mogli doświadczyć się miłości Pana Boga. I były bardzo poruszone tym, co się stało. I to jest niesamowite, że wszędzie, gdzie idziemy, my możemy. Nieść Chrystusa wszędzie, gdzie idziemy, jako przyjaciele Boga. Możemy go, możemy go dawać innym. My nie jesteśmy ludźmi, którzy działają 8 godzin dziennie, jak w pracy. Nie jesteśmy robotnikami, nie jesteśmy niewolnikami, w takim znaczeniu, że, że teraz męczymy się służąc Bogu. Jeśli masz przyjaźń z Bogiem, będziesz robił to z pragnienia serca, będziesz robił to ochoczo, będziesz pragnął, żeby Bóg mógł się tobą posługiwać i mógł dotykać innych. Tam gdzie jesteś, bo jeśli jesteś Jego przyjacielem, to będziesz troszczył się o rzeczy, o które troszczy się Bóg. A Bóg troszczy się o tą jedną, zagubioną owieczkę. Bardziej yy, cieszy się z tego, kiedy 99 owieczek jest, jest bezpiecznych, ale ta jedna się znajdzie. Bardziej cieszy się z tej jednej, która się odnajdzie i całe niebo się cieszy. Jeśli chcesz dzisiaj sprawić radość Bogu, jeśli chcesz sprawić radość Jezusowi, przyprowadź jedną owieczkę, poprowadź jedną owieczkę do spotkania z pasterzem, a on będzie, yy, będzie naprawdę szczęśliwy. Bądźmy ludźmi, którzy spełniają marzenia Boga. Bądźmy ludźmi, którzy są Jego przyjaciółmi, którzy znają głos swojego pasterza, a wtedy będziemy żyli w wielkiej radości, którą, którą będzie miał Bóg widząc to, co dzieje się w naszym życiu. Więc pomódlmy się o to, żeby Pan zadziałał w naszym życiu, żeby uczynił nas swoimi przyjaciółmi, którzy znają Jego głos. Także Panie, chcemy Cię teraz prosić o to, byś wypełnił nas swoją miłością, byśmy byli twoimi przyjaciółmi, byśmy znali głos pasterza, byśmy z miejsca modlitwy mogli słyszeć, Panie, to co chcesz dla naszego życia i to co chcesz w naszym życiu czynić. Chcemy, Panie, jako twoi przyjaciele dokonywać wielkich dzieł. Chcemy jako twoi przyjaciele, Panie, czynić to, do czego nas wezwałeś, do czego nas powołałeś. I dlatego prosimy cię, Panie, zbliż nas do swojego serca. Chcemy być blisko ciebie. Panie Jezu, bądź wywyższony przez to, co czynisz w nas, co czynisz przez nas. Niech nigdy nie liczy się nasza własna chwała, ale, ale niech liczy się Twoja chwała przez nasze życie, którą Ty odbierasz, i niech Twoje imię będzie uwielbione w każdej osobie, która teraz ogląda ten kwadransik. I proszę Cię o to, by każdy z nich mógł wyraźniej słyszeć Twój głos, by każdy z nich mógł jeszcze wyraźniej Cię słyszeć i iść za poruszeniami, które Panie Ty sam wkładasz do ich serc. Panie, błogosław im i napełnił każdego swoją miłością, mocą i obecnością na nowo. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Niech Pan błogosławi i do zobaczenia w kolejnym kwadransiku ze słowem.